Witamy Was wszystkich w Słowie na niedzielę. Socialist Sunday, niedziela socjalizmu. Ataki na ludzi świętujących Dzień Zwycięstwa nad faszyzmem na Ukrainie, w Polsce, Niemczech, krajach bałtyckich itd. są częścią antyludowej ofensywy burżuazji przeciwko nam, ruchowi robotniczemu. Precz z faszyzmem, niech żyje socjalizm. #socjalizm, #SocialistSunday, #niedziela socjalizmu. Socialist Sunday, niedziela socjalizmu. Attacks on people celebrating Victory Day over fascism in Ukraine, Poland, Germany, the Baltic countries, etc. are part of the anti-people offensive of the bourgeoisie against us, the workers' movement. Down with fascism, long live socialism. Komentarz z portalu POSTEPORG. Użytkownik Spółdzielnia opublikowała.
To, niestety, prawda. Atak na rewolucyjny i postępowy ruch robotniczy ma wymiar szerszy niż tylko ataki na klasę robotniczą w Polsce. Jest to atak ogólnoeuropejski, a nawet więcej ogólnoświatowy. To atak nie tylko na naszą obecną działalność, ale i na pamięć o naszych wielkich poprzednikach z rewolucyjnego i postępowego ruchu robotniczego. W tym roku mieliśmy do czynienia z całą falą ataków, burżuazyjnych zakazów i prowokacji wymierzonych w ruch robotniczy świętujący coroczny dzień zwycięstwa nad faszyzmem. Rządząca burżuazja wraz ze swymi wiernymi pieskami kapitału zdaje się być coraz bardziej zdesperowana w jej atakach i próbach zwalczania naszego międzynarodowego ruchu. Obecnie kapitaliści łączą ową walkę z pamięcią o wielkich dokonaniach ruchu robotniczego z aktualną nagonką na kapitalistyczną Rosję i Białoruś. Starają się oni wzniecić uczucia nienawiści i poczucia zagrożenia ze strony naszych wschodnich sąsiadów. Fałszywie próbują więc zrównywać okres socjalistycznego Związku Radzieckiego z obecnym reżimem burżuazyjnym w Rosji i na Białorusi. Owszem, reżimy kapitalistyczne w Rosji i na Białorusi są pod wieloma względami bardziej postępowe i bardziej prorobotnicze niż systemy kapitalistyczne zachodniej i centralnej Europy. Nie zmienia to jednak faktu, iż nadal są to reżimy kapitalistyczne i z faktycznym socjalizmem nie mają absolutnie nic wspólnego. Nasza klasa robotnicza w połączeniu z klasami robotniczymi innych państw naszego kontynentu musi samodzielnie organizować się do walki z krajową oraz światową burżuazją. Musimy stawiać na odbudowę niezależnego ruchu robotniczego, bez oglądania się na burżujów tego czy innego państwa. I żadne ataki kapitalistów na historyczną Armię Czerwoną i wielkie dokonania naszych poprzedników nie powstrzymają nas przed ponownym wywalczeniem demokracji, socjalizmu i wyzwolenia społecznego.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.